Moja misiowanka. Moja misiowanka. Moja misiowanka. Taka misiowaneczka. Ojejuś. Taka misiowanka. Misiowanka. Kotki są naprawdę cudowne. Zawsze miałem koty. Miałem trzy koty. A i potem miałem kilka kotek, ale to niestety te poszły, o których nie mówię, ale one nie były takie. Ta to jest po prostu coś wspaniałego. <laughs> To jest coś innego niż psy, koty. To jest wow. Można czerpać z jej doświadczeń. No, podobnie jak z psów, ale koty są po prostu wyjątkowe. One zawsze innymi drogami chodza, chadzają, własno, własnymi. Ciekawe to jest. Ciekawe to jest, że ona ma czarną sierść, jak widzicie, a zostawia białe kudły. <laughs> No, taka zaleta jej. <laughs> Hmm.